A witam serdecznie na kanale Picasso. No cóż, mamy odcinek spoilerowy. Następna, następna nam się rodzi tutaj promocja. A jak już na grupie facebookowej em, pokazałem, a będzie nowy boski mm, z, tutaj z, em, z okrągłego stołu. E, no taki trochę ładniejszy, więc, ale na początek, a trochę prywaty, tak prawda. A więc tak, no zapraszam Was tutaj tym razem coś fajniejszego, elektroniczniejszego. No i te rzeczy możecie sobie zakupić jak najbardziej a w, w linku pod spodem, prawda? Także zapraszam serdecznie, a tym razem przechodzimy już do konkretów, prawda? A mianowicie mamy tutaj pamięciówkę. No i jak to z tą pamięciówką zazwyczaj bywa, a trzeba po prostu odkrywać tutaj te kwadraciki i um, kojarzyć pary. No, no mamy tu serduszka, które, które za każde odkrycie będzie nam, będą nam pobierane. E, serduszka mm, pięć dziennie przy logowaniu. E, dzięki Twojej lojalności pięć dodatkowych, prawda, jeżeli pięć dni z rzędu będziemy się logować i dopasowanie określonej pary, um, dopasowując określone pary, tak, no z kolekcji też będziemy mieć, zaraz Wam przekażę. No i za, za kupcy także będzie można sobie dokupić. No dobra, no jokery, jokery, użyj jokerów jako ułatwień, żeby łatwiej znaleźć parę. Te jokery są standardowe, takie jak były, że po prostu odkrywa wam pewną część z tego, z tej samej grupy, prawda, lub też drugi joker. Zresztą zaraz to prze, prze, przejrzymy. No ja co prawda tam jednego jokera już użyłem, tego darmowego, no ale no każdego dnia otrzymamy jedno z takich e, e, jedno z takich, z takich, z takich jokerów, prawda, i będziemy mogli sobie po prostu wtedy wymienić. No i jako, jako nagroda będzie panda, także towarzysz, także będziemy sobie ob- mogli obejrzeć. No i też będą e, części, części skrawki Merlina i Merlin będzie też e, za zdobywanie podkow, a będzie losowany, prawda, jeżeli dwie podkowy zdobędziemy. Podkowy zdobywa się przy drugim, ósmym, piętnastym i dwudziestym trzecim poziomie. No, zaraz po, po zakończeniu dwie złote podkowy uprawniają do losowania, prawda, także te dwie podko- podkowy warto mieć. No to zagrajmy, prawda, ja już tutaj co prawda to pierwsze to O W yy, zdobyłem, tutaj mamy całą tą ścieżkę, tak, tutaj co większe nagrody są nam pokazane, prawda, no tutaj mamy drum, jednorożec, no to są, pamiętajcie o tym, że te jednorożce tylko trzy razy się rozmnażają, prawda, to są pociągowe jednorożce. No co za tym idzie, jest ich ograniczenia, no zazwyczaj, um, aha, no trzy razy się rozmnażają, ale to nie za każdym razem będzie jednorożec.
A także pod tym względem musicie brać to pod uwagę. Dziś jeden, jeden, jeden ten był już wykorzystany, więc lećmy dalej. Co tutaj ta panda nam daje? osiem do kusu, prawda? Także pod tym względem no, kusaki będą zadowolone. A także, a panda śmieszna, ładna, ale czy przydatna? No to różnie na ten temat można sądzić. No dla zbierających jak najbardziej korzystne. Ci, którzy uzbierali już całość, no to kolekcję będą mieli niecałą. <laughs> A dobra, no i tu mamy tę kolekcję, prawda, za uzbieranie danych, a tutaj rzeczy, to będziemy mogli sobie zdobyć te serduszka, prawda, które będą nas uprawniać do tego, żeby jeszcze raz wykonać sobie podgląd, prawda. A no dobra, no to to tyle w tym kole. No i tutaj jakie dostaniemy te nagrody, czyli panda, zestaw Hery, trochę fragmentów, no te, te drumy, nie, kobyłka i e, ogierek tutaj też będzie. Także parkę będzie można zdobyć za, za odpowiednio zrobione złote runo, takich ciekawszych pieczęć e, apokalipsy, no i róg obfitości. No i to chyba na koniec, to chyba tyle, tak? No i różka podnosi, czyli dupy nie urywa, jednym słowem mówiąc. A jabłko vintage, no to już jest oklepane, ale no ja tam ostatnio lubię, bo można już sprzedawać te kolekcje vintage, także pod tym względem mi pasuje, a tak innych rzeczy, no to nie bardzo. Dobra, no nie ma dużych nagród, nie ma, nie ma co, co, co się spinać tutaj na to, no ale zobaczmy jeszcze może, a tego może, tego, tego Merlina, tak? No to Merlin daje nam magiczny kapelusz. No kuźwa dupy. Ach, dobra, no w każdym razie to jest z Grala, także jednego, jeden, jedno, jedną nagrodę można zbierać i tak dalej. No, także no powiem szczerze, no, nie za bardzo mi się uśmiechają te grale, dlatego ich nie zbieram. No i poza tym, no magiczny kapelusz, owszem, fajna sprawa. Natomiast żeby, żebym nie wiem jak skakał z, z dziesięciopiętrowca, żeby go zdobyć, no to chyba nie. A no i tyle w tym temacie. No taki, no, czy potrzebny ten, ten boski? No pewnie do kolekcji tak. Nie, bo do zdobywania nagród, jakie tam chcemy, pewnie tak. Natomiast żeby to był taki boski, że, że muszę go mieć na pewno, no to nie bardzo. No tak jak mówię, no to pod tym względem jest tak jak jest. Dobra. No to lećmy tą pamięciówkę, zobaczmy sobie mniej więcej na czym to polega. Mamy tutaj, o widzicie, mamy tak. Za sto tysięcy możemy sobie podejrzeć tutaj tego pierwszego Jokera, drugiego Jokera możemy sobie Aha, nawet muszę chyba zrobić w tym momencie, prawda, czyli a rodziny, z tej samej rodziny mi pokaże, gdzie po prostu są. To są cztery, prawda, ja sobie teraz mogę w tym momencie obrócić i naprawdę, i o, no, to statki, tak. To tutaj, no to już mam tego statka, tak, no i już. Tu, tu mamy to. No i zostaje nam ostatni. No, o, dostaliśmy za kolekcję, tak, a, a, jesteśmy uchachani jak cholera. Dobra, no i przechodzimy dalej tutaj. O, nowy darmowy joker tam się nam po-, e, pojawia po pewnym czasie, prawda? No i przechodzimy do następnego. Ja zazwyczaj robię sobie tak, że lecę, e, lecę po kolei, prawda? Pró-, e, em, jak mam robić, no to na tyle, żeby mi starczyło do końca, prawda? Mm. Ach, no nie zapamiętałem sobie i widzicie, i teraz jest problem dla mnie, bo gadam, a nie, nie zapamiętuję. O, tutaj chyba nie było, tak? No dobra. Palcat, tutaj był chyba palcat, nie? No i już powoli sobie to robimy. No i, i w ten sposób sobie tam jakoś tam działamy, tak? No i lecimy dalej. No, ja zazwyczaj sobie, o, żyrafa będzie do zdobycia. Oj, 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 no to rzeczywiście. No i tutaj te jokery dalsze możemy sobie po prostu je sprawdzić. Jeden, mm, ten za eki tylko raz dziennie można, tak? No to super, no. A dobra. Mamy cztery serca. No jak mam cztery serca, to nawet się za to nie biorę, z tego względu, że najpierw trzeba sobie poskładać te serducha, żeby mieć więcej, żeby cokolwiek po prostu, no, działać. No bo już tu mi jedno leci, tak? Poleciało? A nie, no udane akurat. No i już jedno mi poleciało. A tu żadnego takiego buty. O, no to tutaj. I kłopot się zaczyna, bo wiecie, no, jak już zostawiamy sobie na później, dajmy na to, te, te rzeczy, no to już później na drugi dzień już sobie nie zapamiętamy, tak? Statek, no dobra. No tyle, że, że akurat, akurat jeszcze w tym momencie pamiętałem, tak? A, tutaj, no inna, inna, no będę jeszcze to rozkminiał w późniejszym czasie. No ale ogólnie rzecz biorąc, no tak się prezentuje ta nowa, nowa, nowa nasza mm, mm, promocja. Chciałbym usłyszeć wasze zdania na ten temat, jak sobie o tym myślicie.
czy w ogóle e, <laughs> pasuje wam coś takiego, taka, taka, taka promka. A no bo być może, być może warto by było olać ją <laughs> z tego względu, że ani, ani po prostu nagrody, ani tutaj za bardzo, za bardzo boski też nie bardzo. No, no ta panda, panda, no panda, panda, nie? No i tyle w temacie. A pamiętajcie o, o tutaj e, moich, moim sklepiku, prawda? Jak możecie, to coś zakupcie sobie. No i zapraszam, zapraszam do lajkowania, do subowania. No i jeżeli możecie mi podpowiedzieć coś też w tym temacie tutaj, to bardzo bym was prosił o to, żebyście, żebyście mogli mi coś, coś a tutaj sprzedać, jakieś knify albo meki, e, takich, których jeszcze nie powiedziałem. Do usłyszenia, do następnego razu.